Boże. Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie.
Chwała
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie? Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Z naszego życia wiemy, że jeżeli chcemy umieć się czymś dobrze posługiwać, jakimś urządzeniem, czy też po prostu dobrze wykonywać swój zawód, czy jakąś czynność, nie tylko wystarczy nauczyć się, co zewnętrznie zrobić, ale żeby jak najlepiej wykorzystać możliwości jakiegoś sprzętu, czy być najlepszym fachowcem, musimy zrozumieć, na czym to polega, co jest istotą tego przedmiotu, jak należy postępować. Dlatego, kiedy ktoś przygotowuje się do jakiegoś zawodu, musi kilka lat uczyć się. Kiedy chce wykonywać jakiś zawód, idzie na studia. Kiedy ktoś chce zostać kapłanem, idzie do seminarium, potrzebuje kilka lat, żeby się czegoś nauczyć. Kiedy gra na jakimś instrumencie, potrzebuje nie tylko nauczyć się zewnętrznie jakiejś melodii, ale zrozumieć, na czym ten instrument polega, jak z niego korzystać.
I tak jest wszystkim w naszym życiu. Żeby coś robić dobrze, potrzebujemy zrozumieć, jak to funkcjonuje. I człowiek ma sobie coś takiego, że szuka nie tylko jak to się robi zewnętrznie, ale jak to też funkcjonuje w środku. Jesteśmy na początku Wielkiego Postu. Czwartek po Popielcu, więc tak naprawdę jeszcze przed nami cały ten okres czterdziestu dni. I póki ten Wielki Post tak się rozpędzi już, kiedy w niego będziemy już całkowicie zanurzeni, Pan Bóg nas jeszcze do tego przygotowuje, jak go dobrze przeżyć. W Popielec słyszeliśmy Ewangelię o tych najważniejszych formach naszego pokutowania, modlitwa, post, jałmużna. Pan Jezus przypominał nam, że one nie mają być tylko jakimś zachowaniem na pokaz, żeby ludzie nam powiedzieli, jacy jesteśmy pobożni, ale że mają one dotykać serca. I dzisiaj, dzisiejsze słowo, można powiedzieć, że dalej nam tłumaczy, na czym polega nasze nawrócenie. Że nie jest ono tylko przyjęciem jakiejś pozy. Czasami grozi nam, nawet w Wielkim Poście, przyjmując jakieś takie pobożne postanowienie, że będziemy tylko to robić na zasadzie jakiegoś teatru, że będziemy chcieli przed Panem Bogiem zrobić jakiś dobry uczynek, żeby Pan Bóg był z nas, Pan Bóg był z nas zadowolony. Powiedzmy, że ktoś powie sobie, że będę się więcej modlił i wymyśla sobie, będę modlił się na przykład przez cały ten Wielki Post jedną częścią różańca. I nawet może mu się uda rzeczywiście wytrwać w tym postanowieniu, że będzie każdego dnia modlił się i nawet otworzy Pismo Święte, będzie czytał fragmenty opisujące dane tajemnice. I potem sobie powie po takim Wielkim Poście, ale udało mi się dobre postanowienie zrealizować. Modliłem się. Ale może to być ostatecznie tylko jakieś zewnętrzne zachowanie. Nawet jeżeli nam się to wyzwanie uda zrealizować, to nie zawsze to oznaczy, że my przez to będziemy bliżej Boga. Najczęściej chyba takie grozi nam zgubienie tej istoty, kiedy modlimy się tymi różnymi nowennami, pompejańską czy do Matki Bożej rozwiązującej węzły. Tak naprawdę istotą tych nowen nie jest tylko, żeby zrealizować te ileś tam części różańca, ale to ma nas zbliżyć do Boga, jeszcze bardziej upodobnić do Maryi.
I to jest najważniejszy owoc tej modlitwy. Nawet jeżeli ostatecznie ta łaska, którą się modlimy, nie przyjdzie, to największą łaską, jaką możemy wtedy zdobyć, jest to, że będziemy bliżej Boga. I dzisiejsze czytania też pokazują nam, że nasze nawrócenie to przeobrażenie naszego życia. Pan Jezus mówi o tym, że żeby zdobyć życie, trzeba je dla Niego stracić. To znaczy, że coś w moim sercu musi się naprawdę zadziać. Że nie wystarczy tylko postanowić sobie jakieś, jakieś zadanie czy jakąś czynność, ale że to ma doprowadzić do tego, że będę bliżej Boga. Dzisiaj bardzo mocno nas Pan Bóg wzywa. Kładę przed Tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. To jest stawka, o którą walczymy w tym Wielkim Poście. To nie jest tylko taki jeden z okresów w roku, gdzie raz na jakiś czas rezygnujemy z pewnych rzeczy, umartwiamy się, żeby jakoś być takim bardziej smutnym. Pan Jezus powiedział, że to nie o to mu chodzi. Bóg w Starym Testamencie mówi, że nie chodzi mi o to, żebyście teraz tylko mieli smutną twarz i że to jest miły post dla Pana. Miły post dla Pana, miły czas Wielkiego Postu to wtedy, kiedy naprawdę wybierzesz życie, kiedy będziesz, jak śpiewaliśmy w psalmie, to drzewo zasadzone nad płynącą wodą. I tutaj nam może też przyjść z pomocą słowo radykalny, które często źle rozumiemy. Radykalny czasami rozumiemy jako skrajny. Że jak ktoś jest radykalny, to robi bardzo skrajne rzeczy, dużo rzeczy robi, takich rzeczywiście bardzo mocno wymagających. A radykalny to jest, oznacza zakorzeniony, od słowa radix, czyli korzeń. Zasadzony nad płynącą wodą, czyli ten, który głęboko zapuścił korzenie i nie tylko pływa w swoim życiu po powierzchni, ale kiedy się nawraca, kiedy postanawia jakąś modlitwę, to po to, żeby ona go doprowadziła do Boga. Bardzo łatwo pomylić to, co robimy na zewnątrz, jakąś praktykę, którą podejmujemy, z tym, czy ona nas naprawdę prowadzi do Boga. Może ktoś się dużo modlić, a tak naprawdę nigdy się z Panem Bogiem nie spotykać. Może chodzić nawet codziennie na mszę świętą. Może pięknie składać ręce do pacierza, odmawiać bez żadnych pomyłek różaniec, być teoretycznie bardzo skupionym, ale nie, spodoba- nie podobać się Bogu, bo się z Nim nie spotyka.
To, o co walczymy, to życie z Bogiem. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Kiedy Pan Jezus mówił o swojej męce, tak jak dzisiaj, jak czytamy Ewangelię trzy razy, co najmniej, bo tyle mamy zapisane, uczniom mówił, że będzie zabity, że poniesie śmierć, wielką mękę, że zabiją go arcykapłani, uczeni w piśmie i zmartwychwstanie. I czasami myśleli uczniowie, to może jakaś taka przenośnia, może jak coś Pan Jezus chce przez to wyrazić, jakąś taką prawdę duchową, może to przypowieść, a On nie, On zapowiadał to, co będzie. I tak potrzeba podchodzić do Wielkiego Postu. To nie tylko przypowieść, to nie tylko pobożna nakładka na nasze życie, ale to wezwanie do tego, żeby naprawdę stać się świętym, żeby szukać i odnaleźć Boga, nie tylko Go szukać, nie tylko chcieć Go znaleźć, ale znaleźć. Pan Bóg nas będzie przez ten Wielki Post prowadził. Jesteśmy w tym dobrym momencie, na samym początku. Możemy jeszcze pewne rzeczy sobie dobrze poukładać i tego sobie i wam życzę, żeby ten Wielki Post rzeczywiście nam pomógł odnaleźć Chrystusa, odnaleźć zmartwychwstałego, żeby to nasze zmartwychwstanie nie było tylko takim zewnętrznym przeżywaniem tych świąt, ale autentycznym doświadczeniem życia, żebyśmy byli człowiekiem szczęśliwym, który ufa Panu, czyli jest człowiekiem zakorzenionym w Chrystusie, który czerpie z Niego życie i nawet jak zewnętrznie jest trudno, to wtedy On nie usycha. Człowiek, który naprawdę żyje Bogiem, choćby się nie wiem co działo w jego życiu, przetrwa największe trudności. Tylko potrzeba tego autentycznego pragnienia życia w Bogu. Niech On w nas tego sam dokona. Amen.